Komendant Karim!
Instrukcje były jasne?
Eee, małe z rzeczy, których nie znajdę. Alex!
Toż to sam cień.
Witaj, Graves.
Ponoć zginąłeś w czołgu w Ameryce Południowej.
Nie było mnie w tym czołgu. Co jeszcze słyszałeś?
Toczymy tu własne bitwy. Nie mamy czasu na plotki.
Farah, zawsze lubiłem twój styl. Szacunek.
Przysłużyłeś się naszej sprawie.
Dziękujcie generałowi Shepherdowi.
Dawno nic nie słyszeliśmy od generała.
No, był zajęty.
Wojna jest wszędzie.
Szczera prawda. Plany boju.
Al Mazrah.
Rosjanie są w kraju.
Ta grupa koni. Cóż pod waszym nosem.
Co proponujesz?
Kuć żelazo póki gorące.
Zanim ruszą do Urzykistanu.
Połączmy siły. Wyślijmy koni z powrotem do Moskwy.
Brzmi nieźle.
Dobrze. W takim razie wypuśćmy bestię.
Siemaneczko, z tej strony tak, witam was w grze Modern Warfare dwa. Jak widzieliście, rozpoczął się już sezon piąty. Tutaj oczywiście już mamy reklamę Battle Passa, tego czarnej komórki, czyli dodatkowe tam skiny pomijając podstawowy Battle Pass, więc zobaczymy sobie, co on takiego nam daje. Tu możemy sobie wybrać tak jak ostatnio, że automatycznie żetony są wydawane, ale zobaczmy sobie, jak wygląda ta mapka. W ogóle tu widzę jakieś grupa uderzeniowa, kompania cieni, wyzwanie rozpocznie się za dwa dni. Dobra, tu widzę, mamy jakieś skórki na poje-, o, motory są w ogóle. A, to ciekawe. I pewnie jest wersja dla czarnej komórki, jakaś ze złotem. A, nie, nie jest ze złotem. Aczkolwiek oni mają właśnie taką tendencję do dawania złota. Tu widzę kolejny nowy pojazd. M R A P, czy nie, taki pojazd, transport jakiś. Wow, ma w ogóle granatnik ma? Czy coś takiego tutaj widzę? Tu karabin maszynowy, no, czyli w sam raz dla kilkuosobowych oddziałów, żeby bili solo graczy. No tu kasa, skiny, skin mamy do yy, Price'a, jak widzicie, nie ma dodatkowej skórki. Tu mamy natychmiastowe nagrody dla osób, którzy kupią Battle Passa, plus do tego czarna komórka jeszcze ma wersję każdej z tych broni. O, strzelba M X Guardian, całkiem dobra rzecz. Tutaj co to mamy? Taku pięćdziesiąt sześć. Tu mamy O S, o, bonus startowy i tu mam pewnie coś ze złotem związane. No, osobiście nie przepadam za tymi złotymi skórkami.
Tutaj mamy Graves. No ta jest troszkę lepsza, mi się wydaje, bo jest ciemniejsza, ale to złoto trochę mimo wszystko psuje ten wygląd. Dobra, tutaj mamy kolejną, chyba nowego operatora, Mila. Tutaj Alejandro Maskina. Okej. Czy to dla Price'a? Nie, to dla Alexa. Taki bardziej dopancerzony wygląd. Wersja złota to pewnie będzie. Tak, dokładnie. No, całkiem ten operator. O, to dla ducha. Nie zauważyłem od razu. I tutaj mamy, no, ze złotem takie średnie. Co tutaj mamy, jeżeli chodzi o operatora? O, to dla Gravesa również. Całkiem ciekawy, taki ciemny bardzo jest ten strój. A tu mamy pewnie ze złotem, chociaż nie jest aż tego tak dużo złota i tych dodatków. Mamy O S, czyli nakładkę na tego operatora, co tam po, na dole po lewej był. Trochę się kojarzy z Predatorem. No tu uzbrojenie. F R Avancer. Nie wiem, czy to nie miało być, znaczy czy to nie jest FAMAS po prostu. Ale wiadomo, te nazwy nie mogą być używane oryginalne, więc dają takie. I tu zobaczmy, czy to jest, tak, to jest na Rose skórka. Dobra. O, tu jeszcze mamy Valeria, też ma swojego skina. Średni taki, moim zdaniem. E, tu mamy Arthur, czyli to jest unikatowa skórka. Nie jest na nikogo nakładane. Czy unik-, no, operator unikatowy. Możliwe, że będzie tak samo jak I O w poprzednim sezonie też miała taką skórkę. Tylko, znaczy skórkę, że postać, operator był. No, gdyby nie to, że ma tyle tego złota, to może i by całkiem spoko wyglądał. Tutaj mamy wykończenie operatora. Excalibur broń, to jest Taku pięćdziesiąt sześć Pro. Ok. No i tutaj tysiąc sto punktów kod. Przydatna rzecz. I tu chyba jeszcze tego nie patrzyłem. Z tym złotem mi się nie podobają, szczerze wam powiem. Wolałbym, żeby coś innego tam dodali. Dobra, zobaczmy w takim razie. Tu mamy to, to pistolety. Broń I S O czterdzieści pięć. To jest, aha, jeszcze ta nowa broń jest. Karak trzysta. Też to ma jakąś inną nazwę w rzeczywistości. Z Hitmanem mi się ogólnie kojarzy ta broń. Yy. Tu ten FAMAS, można powiedzieć. Modyfikacja do tego Karaka. No i tu jakieś są dwa ukryte dla kompanii cienia. W sklepie, co jest w sklepie? No to oprócz tego, że reklamuje nam tego Battle Passa. Tu mamy Penumbra, czyli właśnie na tego F R Avensera mamy. I co tutaj takiego jest? Bardzo drogo jak na tyle, że jest tylko jeden z e, blueprint. Dobra. Tu mamy skórkę Horan, dla Horangi. E, dziwne, że te niektóre skórki są naprawdę odklejone mocno moim zdaniem. No i to to chyba to, co było, bo nie widzę... O, odbierzmy sobie prezent. Bo nie widzę niczego takiego nowego. Fajnie. Wróćmy, no to jeszcze Homelander bo z Boysów. Cały czas widzę, te skórki są. I ogólnie jak już coś tak patrzę, to raczej coś, co by pasowało nam do D M Z. I S Hemlock. Nie, I S O Hemlock znaczy się. Bardzo dużo jest tych właśnie broni do D M Z, I S O Hemlocków, zauważyłem. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Cyberzamieszki. Fioletowe porażenie, ale to już chyba było. Trzeba kupić? Aha, zestaw. Raid, sezon drugi. O! Czyżby miał być jakiś nowy raid? A nie, dobra, to jest... To może nie, to nie jest sezon, to raczej epizod drugi był. Mi się wydaje, zaraz zobaczymy, czy jest coś nowego, jeżeli chodzi yy, właśnie w tamtym miejscu. Tutaj nic ciekawego. Balistyczna miłość i tak dalej, i tak dalej. O, znowu reklamują te króliki. Ciekawe, czy można jakoś wyświetlić wszystko. To by rozwiązywało problem. No dobra, zamęt. Czyli te nowe mapy tutaj widzimy, ok. Rotacja. Grabież i tak dalej. Tu mamy jakieś wojna naziemna, raid. No właśnie, zobaczmy, czy jest coś nowego w takim razie. Jest pierwsza misja, druga. Nie, nie widzę, żeby było coś nowego. Ale ładnie jest to chyba ustawione w tym momencie. Nie, myślałem, że może coś nowego będzie, jeżeli chodzi o ten raid, ale niestety nie ma. Dobra, wróćmy sobie. E, wojna naziemna. Wyróżnione. D M Z od nowa. Battle Royale. Tutaj to. Tak w miarę e, lepiej mi się wydaje, że to jest ułożone. Chociaż też sam nie wiem do końca Warzone. Dobra, D M Z zobaczmy.
Nowe mechaniki. Przedstawiamy kompanię cienia, nowa frakcja, zupełnie nowe misje. Fajnie. Przebranie, reanimacja podczas walki, maska tlenowa. M R A P nie tylko dodaję do swojego wyposażenia. I tu mam inwazję koni. Konie atakują cały teren D M Z i chcą zdobyć pełną kontrolę. Kompania cienia stoi teraz po naszej stronie. To wojna totalna. Hmm, Okej. Zobaczmy. Z, e, właśnie, ja tutaj w pewnym momencie przestałem misję robić, bo myślałem, że się zresetują. To się później okazało, że się nie resetują jak w poprzednim sezonie, a mogłem nabijać tak naprawdę. No cóż. E, dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Zlikwiduj cele. Zabij wroga korzystając z karabinu wyborowego lub snajperskiego. Czyli takie to dosyć proste te zadania są. Te przynajmniej dzisiejsze. I tu mamy przetrzebienie stada. Zabij pięć żołnierzy koni w Al Mazrah. Zabij sześciu żołnierzy koni w Vondel. Zabij pięciu żołnierzy koni na Ashika Island. Tu mamy załóż przebranie. Kup przedmiot stacji zaopatrzeniowej. Tu mamy zdobądź klucz do M R A P-a, znajdując go lub kupując w stacji zaopatrzeniowej. Odblokuj i zabezpiecz M R A P-a. Zabij trafieniem w wroga. W... Zabij w głowę wroga na promieniowanym obszarze z odległości powyżej trzydziestu pięciu metrów. Dostarcz notatki bojowe koni do tajnej skrytki. Dostarcz instrukcje dotyczące statku transportowego. Zniszcz helikopter wsparcia na Ashika Island. I tu mamy niezarejestrowany ładunek. Potrzebujemy trzeciego poziomu, żeby to odblokować. Dobra. Czy tu jakieś ulepszenia są nowe? Rozbudowa skrytki to tak jak było wszystko. I tak dalej. No to jest dla osób akurat, które mają, z tego co pamiętam, kupioną tą wersję podstawową gry, ponieważ ona odblokuje też misję od korony. Szafki z bronią. Rozbudowa skrytki i tak dalej. Tablica zleceń. Zwię- Powiększony pancerz startowy. No to ciekawe. Dostarcz kartę do twierdzy, do tajnej skrytki. Rozpoczynasz wyprawę z trzema płytami pancerza. Dostarcz klucz uniwersalny do tajnej skrytki. Ciekawe. Odblokuj aparat tlenowy jako ulepszenie polowe do wybrania. Samorealizacja. E, samoreanimacja. Rozpoczynasz wyprawę solo z samoreanimacją. Hmm, duże ułatwienie, nie powiem, że nie. Odblokowanie tygodniowej misji dla czarnej myszy. Dokonaj ekstrakcji wizytówki łupieżcy. Odblokuj pilne dzienne misje dla falangi. To jest jakieś coś dodatkowe. Tu je, etap jeden z dwóch.
Blokuj pilne tygodniowe misje dla... A, to są tygodniowe. No to ja tu dziennych nie mam. Bo tutaj akurat nie wyniosłem tych e, chemii tej. Tutaj mm, czegoś też nie wyniosłem. A, to tygodniowe, dobra. Czyli to muszę i jeżeli chcę te nowe misje kompanii cienia, to dostarcz klucz do tajnej skrytki dziesięć razy. No dobra. Cele, lokacja, notatki, karnet bojowy, zastosuj sklep, czynna służba. Jeszcze jest jakieś chyba wydarzenie, mi się wydaje, albo ma być Warzone, ok. Hmm, tutaj nic nie pokazuje, ale widziałem coś takiego, jakby możliwość wybrania, po której stronie będziemy? Że była właśnie kompania cienia i ten oddział sto, yy, sto trzydzieści jeden, bodajże oni mieli ten numer. Tak mi się wydaje, ale może się mylę. Aha, dobra. Grupa uderzeniowa sto czterdzieści jeden, wybaczcie, pomyliłem się. Wyzwanie rozpocznie się za dwa dni. I ja widziałem tam właśnie coś takiego, że tam było coś ala mm, możliwość opowiedzenia się o je, po jednej z dwóch stron. Mi się wydaje, że tutaj właśnie to będzie. Ale to rozpoczyna się za dwa dni, czyli w piątek po południu, to gdzieś, tak, w piątek po południu się to pod wieczór znaczy się zacznie, czyli będziemy mogli wtedy coś tam e, popróbować. No i dobra, to tak wyglądają właśnie, można powiedzieć, no, no nie, może nie jakieś super nowości, ale tak wygląda nowy sezon. Ja na pewno będę grał e, tutaj e, D M Z, ponieważ przyjemnie mi się w to gra. Są nowe misje, nie skasowały się poprzednie, więc będę coś na pewno tutaj e, działał w tym kierunku. Zdeponujmy kasę. Ok. No portfel mi się powiększył, więc można będzie szaleć. Ja tutaj mam kilka, pięciu mam swoich tych, z których korzystam, ale jak coś w, znajdę lepszego, no to na pewno podmienię. Wiem, że Polakiem zacznę chyba troszkę grać, bo go odblokowałem. No nic. Tak więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli chodzi o Call of Duty i sezon piąty, ja będę na pewno grał. Też może coś z tego nagram, jak będę grał, ale raczej no, nie mam jakiegoś super skilla, żeby się tu mega pochwalić, ale misję jak będziemy robić, to e, myślę, że coś powrzucam z zrobienia tych misji. Tak więc to tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w innych odcinkach lub Modern Warfare dwa. Siemaneczko.